Panie jesteś, schowany wielki Ty Pan. Przychodzisz do nas już przez wieki, by ofiarować siebie nam. W tych kroplach wina Twoja krew przelana za nas, Panie mój. Tak wiele jej na krzyżu było, by odkupić nas od zła. Ty, Panie, miłością jesteś. Ty, Panie, kochasz nas. I proszę Ciebie, by tak było wciąż przez wiele lat. Wierzę w Ciebie, Panie, coś mnie obmył z win. Wierzę, że człowiekiem stał się Boży Syn. Miłość ci kazała krzyż na plecy brać. W tabernakulum zostałeś, aby z nami trwać. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram. Ty przygarniesz nas do siebie. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram. Ty przygarniesz nas do siebie. Tyś jest moim życiem, boś Ty żywy Bóg. Tyś jest moją drogą, najpiękniejszą z dróg. Moją prawdą, co oświeca mnie. Boś odwiecznym Synem Ojca, który wszystko wie. Nic mnie nie zatrwoży już wśród najcięższych burz, bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Nic mnie nie zatrwoży już wśród najcięższych Bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Tyś jest moją siłą, w Tobie moja moc. Tyś jest mym pokojem w najburzliwszą noc. Tyś jest mym ratunkiem, gdy zagraża toń. Moją słabą ludzką rękę ujmij swoją dłoń. Z Tobą przejdę poprzez świat w ciągu życia lat i nic złego mnie nie spotka. Z Tobą przejdę poprzez świat w ciągu życia lat i nic złego mnie nie spotka. Tobie, Boże Ojcze, wiarę swoją dam. W Tobie, Synu Boży, ufność swoją mam. Duchu Święty Boże, w serce moje wstąp, a miłości Bożej ziarno ukryj w serca głąb. W duszy mojej rozpal żar, siedmioraki dar. Daj mi stać się Bożą rolą. W duszy mojej rozpal żar, siedmioraki dar. Daj mi stać się Bożą rolą. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech Gdybyś nie zmartwychwstał, Panie, ból i łzy to życie sprawia. Lecz są ludzie tacy biedni, którzy nie myślą, co się stanie, gdy serce z bólu bić przestanie. Zmartwychwstałeś trzeciego dnia. To jest siła, wiara ma. Byłoby kłamstwem wszystko dla mnie, gdybyś nie zmartwychwstał, Panie. Zmartwychwstałeś trzeciego dnia. To jest siła, wiara ma. Byłoby kłamstwem wszystko dla mnie, gdybyś nie zmartwychwstał, Panie.
Czytanie z księgi proroka Habakuka. Jak długo, Panie, mam wzywać pomocy, a Ty nie wysłuchujesz? Wołam do Ciebie na pomoc, a Ty nie wysłuchujesz. Dlaczego ukazujesz mi niegodziwość i przyglądasz się nieszczęściu? Oto ucisk i przemoc przede mną. Powstają spory, wybuchają waśnie. I odpowiedział Pan tymi słowami: zapisz widzenie, na tablicach wyryj, by można było łatwo je odczytać. Jest to widzenie na czas oznaczony, lecz wypełnienie jego niechybnie nastąpi. A jeśli się opóźnia, ty go oczekuj, bo w krótkim czasie przyjdzie niezawodnie. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Oto Słowo Boże.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu. Wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem. Z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie. Doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Słysząc głos Pana,
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najdroższy. Przypominam Ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie od nałożenia moich rąk. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości oraz trzeźwego i myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego, ani mnie, jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. Zdrowe zasady, które posłyszałeś ode mnie, zachowaj jako wzorzec w wierze i miłości w Chrystusie Jezusie. Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka. Oto Słowo Boże.
Słowo Pana trwa na wieki. Właśnie to słowo głoszono wam jako dobrą nowinę.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Apostołowie prosili Pana: dodaj nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zawsze i wszędzie Twemu sercu, o Jezu.